Jeżeli chodzi o politykę niemiecką w ostatnich latach, a przede wszystkim stabilny imperialny sojusz, jakie Niemcy zawarły z Rosją, z Władimirem Putinem, należy wskazać, że on znowu ma, miał charakter zbrodniczy. I jeżeli chodzi o samo przestrzeganie prawa, współcześnie prawa Unii Europejskiej, Niemcy także stosują wiele wyjątków, a do wielu kwestii wprost się nie stosują. Poprzez fakt, że szefową Komisji Europejskiej jest pani Ursula von der Leyen, wcześniej wieloletnia minister obrony narodowej w rządzie niemieckim, mogą po prostu pisać prawo Unii Europejskiej pod siebie albo tworzyć wyjątki pod siebie. Niemcy w swojej historii tyle razy nie były krajem praworządnym, krajem, który dokonywał ludobójstw, masowych morderstw, egzekucji, zbrodni wojennych, że naprawdę nie ma w ogóle moralnego prawa, ażeby kogokolwiek pouczać.